Jak to jest, Piotr, wypromować streamerów na swoich barkach? Bo ostatnio, czy oczywiście Ewron i Lech. Ewron, jak tak czasami zerkam na jego, na jego Twitcha, więc tam to on po prostu jakimś potworem obecnie Twitchowym. I teraz jak to jest właśnie wypromować? Bo ty na swoich barkach tak praktycznie Ewrona i, i Lecha wypromowałeś.
O promocję streamerów, to myślę, że wielu osobom też gdzieś tam pomagałem na Twitchu w jakiejś tam promocji, żeby tych ludzi pokazać i, i zawsze robiłem to z dużą przyjemnością i to, że widzę, że, że mogłem gdzieś tam ludzi takich jak Lech czy jak Ewron pokazać takiej szerszej publiczności i też zapewnić im jakiś start, wiedząc, że robią fajną robotę, to dla mnie to jest mega duma, że teraz taki Ewron się tak rozwinął do takich potwornych rozmiarów, bo, bo oglądalność ma naprawdę na poziomie dwudziestu tysięcy ludzi codziennie praktycznie w tym momencie, więc to są obłędne wyniki, nawet jak na scenę światową w ogóle, światową scenę Twitcha. Więc mimo tego, że on na pewno robi teraz inny content niż taki, kiedy my graliśmy razem, to, to na pewno czuję dużą dumę, że, że to jest gość, któremu mogłem pomóc i, i że gdzieś tam go pchnąłem w taką stronę, a teraz robi taką niesamowitą robotę. W przypadku Lecha, no to też Lech to jest taka osoba, z którą się naprawdę dogaduję jak z nikim innym na tej scenie. Przez, przez te wiele lat naprawdę to jest taka osoba, którą na pewno mogę śmiało nazwać swoim takim dobrym przyjacielem i, i, i Lech to wie o mnie naprawdę bardzo dużo albo wszystko. Więc to na pewno i, i cieszę się, że takim osobom właśnie, których uważam za dobrych ludzi, za, za ludzi, którzy robią fajny content i, i są dobrymi graczami, że takich, takim osobom mogłem gdzieś tam pomóc i to, że gdzieś tam trochę mojej widowni odejdzie ode mnie, to, to ja nie czuję jakiegoś, nie wiem, jakiegoś spadku, czy że nie wiem, nie czuję się z tym źle, że gdzieś tam ktoś ode mnie odejdzie, tylko pójdzie do nich, bo, bo wiem, że mogę osobom pomagać i, i, i też stwarzać im możliwości, żeby zrobili z tego swoje życie.